Cześć MC, witam Sadok Ruszek, cześć Gruzman. Siema Blaj. Witam Ciapek. Cześć Kantor. Ta nuta jest chuj dobra, no ostatnio ją wyczaiłem na TikToku, cześć Boczek. Już wam wysyłam nutę. Cześć Kubak, a u was jak tam wtorek, widzowie, dzisiaj? Kurwa, muszę w końcu sobie iść kupić okulary, bo to już nie da rady. Cześć Jamie. Czemu chujowo? Cześć GT. The Reader, pierwszy miesiąc subskrypcji, mam nadzieję na początek pięknej i długotrwałej współpracy na tym kanale. Witam serdecznie, dziękuję ci bardzo. No widzisz, Bejkus. A za co dostałeś? Cześć Paulinka. Hej, do jakiego sportu wrócić? Do czego ty chcesz wracać? Co ty masz w Polsce? Pele, co ci nie wypłaca pieniędzy, kurwa? Masz jakieś teamy w Polsce? Czy wszystko, co się rozpierdala? <laughs> Wracać, kurwa, do tego gówna i szamba jebanego. Chłopy, daj mi spokój, jestem szczęśliwym człowiekiem teraz, kurwa. Proszę cię. Zostaw mnie w spokoju. Cześć, Denny. Cześć, Wampir Sadenis. Już ci wysyłam. To jest nuta. Ty, cześć Ibo. Ty, ri, ri, ty, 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 ri, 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 ri. No, Laks bez podjazdu do tego, co teraz mam. Cześć Medjugorje, cześć Jasiw. Jak mija? A ja wstałem dzisiaj późno, kurwa, budzik na 11, ale obudziłem się o 13, bo leżałem oczywiście z drzemką 2 godziny. Także pozdro dla mnie, gratulacje, debilu. Cześć Mr. Kobiet, witam Bagin, cześć Ashet, witam Medjugorje. DJ Gatato! Cześć Widzowie, oczywiście przypominam.
Bo wtedy bierze udział w losowaniu tego. Jeśli chodzi o g4skins konto, nie trzeba nic wpłacać, wystarczy, że ktoś po prostu użył kodu NEEX i otworzył darmową skrzynkę i jak to wklei, no to będzie brał udział w losowaniu kosy za 1500 zł. Także tak to wygląda. I oczywiście przypominam, że na g4skins z kodem NEEX macie bonus 5% do doładowania i macie jednorazowy bonus NEEX 7, z którym też możecie doładować.
Why you claim that you rich? That's a false.
Witam Machu, cześć Reptylian.
Only when I'm taking pics, I'm the middleman. Walk talking like a boss, I just lift a hand. 3 million cash, call me Rain Man. Money like a shower, that's my rain dance.
Sprawdzam. Pewnie jakieś gówno.
Feel I'm barely breathing. I come alive on the weekend and party with the girls from the East End.
Cześć Cinek, cześć Skórek!
I come alive on the weekend.
Big Baller, dwa koła, uj.
Is this real? Could you tell me if I'm dreaming?
Pokaż tego Lorusa jeszcze.
Leaning, dreaming. I think I'm codeine dreaming.
Cześć Miki.
Leaning, dreaming.
Ta, robię i zadak, co?
I think I'm codeine dreaming. Leaning, leaning, dreaming, dreaming. I think I'm codeine dreaming.
Wchodzę już w line na battle. Ej, Tiger tu!
Leaning, leaning, dreaming, dreaming.
No i jest? Fajnie.
I think I'm codeine dreaming. I think the drugs got me tweaking.
Siema Proczek, witam Exmi. Cześć Korbinek, cześć mi kanał.
I can hear my mama preaching. Popping bottles for no reason. I can't text you when I'm geeking. I come alive in the nighttime.
Witam Pykalower, cześć Admaxon.
I don't like when the lights shine. Go to sleep in the morning. All night we were pouring. Every night I stay up scheming. Pour another cup to chase a demon.
Cześć Rakal.
I just need another reason. Pop another pill, I'm barely breathing.
Witam Siwy. A ten coś...
Man, I think I'm codeine dreaming. When they tell me that they love me, can't believe it.
Chodzę Morel, dawaj. Cześć Omno. Przypominam widzowie, że jak ktoś płacił z kodem NEEX,
Everybody keeping secrets.
Switching on me like the seasons.
Dychę bądź więcej, nikt nie zapomni wkleić screena, bo kolejny miesiąc i startujemy z kolejnym 5000 PLN-ów w skinach, także jak ktoś płacił, nie zapominajcie wkleić screena na Discord, a tutaj nic nie trzeba wpłacać, wystarczy, że ktoś z kodem NEEX otworzy darmową skrzynkę.
You don't love me, I don't see it or feel it. I'm a reject. Been the same way since recess. I'ma smoke the loud if it's decent.
Także tak to wygląda.
I'ma fuck that girl weekend and party with the girls from the East End.
Te klipy. Cześć Mr. Wystrzeliłem, cześć Walusiek, on jej nie zna przecież, to co on...
I come alive on the weekend. Is this real? Could you tell me if I'm dreaming?
Jakiś link do DC, wykrzyknik DC.
Leaning, dreaming.
Cześć Admaxon, cześć Marcepan.
I think I'm cold and dreaming. Leaning, dreaming. I think I'm cold and dreaming.
Nic kocham gruzy nie sądzę.
Leaning, dreaming. I think I'm cold and dreaming. Leaning, dreaming.
Ta, pójdziemy sobie na praka dzisiaj na DMA postrzelać na pewno.
I think I'm cold and dreaming.
Zaraz. Jak skończymy kręcić, to sobie wejdziemy na deathmatchika na pół godziny.
Procent Crimson Web. Pokaż go. Cześć Wiktoreczek.
Moja sztuka to nie żarty, przyniosłem spalić. Napięty klapy na środku sali. Chłopek to jest graj, trzymaj kawał stali. Czemu my robimy? Bo oni się bali. Dynamiczne tu tanie, chcesz mieć wszystko, kup taniej.
Tanie. Cześć Main, witam Tifsuk.
Jeśli nie chcesz, zrób ganie.
Cześć Yahoo.
Dynamiczne.
Skazal czwarty miesiąc subskrypcji, witam serdecznie, dziękuję bardzo za 4 miesiące na tym kanale, dzięki bracie.
Naładowanie, że to nie ma porównania. Nikomu nie wierzę, widzę manipulowanie. Idziemy po medale, które jeszcze nie widziałeś. Takiego nawijania, pewnie jest to zajebanie. Po co gryźć, jeśli można skakać? Tylko nie dawaj powodów być cicho. Jeśli źle, to już lepiej popłakać. Jeśli jest git, to wydajemy chicho.
Cześć CB.
Tu tanie, dynamiczne, tu tanie, dynamiczne.
Potem będę klipy oglądał, chuj mnie teraz te klipy. Daj kamera linka w takim razie. Dobrze, ty Eldorado, potem to sprawdzę. Cześć, no bo mogę. Ty.
Chyba muszę napić się kawy, na recepcję zejść za nim, poszukać tej pani i załatwić 3 gramy.
Ciekawy. Cześć, kawy. Cześć Andy.
Gdzie jest hajs?
Gdzie jest hajs? Chyba ktoś mi go zajmie.
Chyba ktoś mi go zajebał. Wczoraj nie pamiętam dziś, może sam żem go rozjebał.
Ty.
Słyszę jakieś tuptanie, Kaśki głos i mrumkanie.
Widziałem gady, widziałem, cześć Kubiks.
Przepraszam, kochanie, ale łapie mnie sranie.
Panie, ale łapie mnie stranie.
To jest music up, to nie Elvis Presley, to popek, a zgonów nie u siebie w mieście. Czuję się jak młody Bóg nareszcie. Nagrywamy płytę, jak chcecie, to bierzcie i jedźcie.
Cześć Mefy. Cześć Piecier.
Ty, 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 ty. Cześć Jezik. Tak jak już powiedziałem, że potem będę sobie oglądał. Na razie kręcę na GeForce Skinsie i idziemy się postrzelać na DM-ie. Kurwa, nie będę teraz wchodził na żadnego streama. Cześć Viper. Cześć Kimuś. Muszę się na... Ty, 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 ty. Kołderu przyjacielu, chcę zobaczyć twoje ręce.
Moja sztuka to nie żarty, przyniosłem spalić. Jak indy klapy na środku sali. Popek to jest grime, trzymaj kawał stali. Czemu my robimy?
Chodzę kamie.
Bo oni się bali. Dynamiczne tu, tanie. Chcesz mieć wszystko, kup, tanie.
Cześć Gaweł.
Jeśli nie chcesz, zrób dla niej. Dynamiczne tu, tanie. Tak naładowanie, że to nie ma porównania. Nikomu bym nie wierzył, jest to manipulowanie.
W CSK dzisiaj coś trzeba zagrać na pewno, bo wczoraj nie graliśmy.
Idziemy po medale, które jeszcze nie widziałeś. Takiego nawijania pewnie jest od zajebania. I po co gryźć, jeśli można skakać?
Cześć Jankus.
Nie dawaj powodu, by cicho. Jeśli źle, to już lepiej popłakać.
Siema Michał.
Jeśli jest git, to wydajemy chichot.
Cześć Ren, bo muszę się napić kawy. Siema Miętuzik, siema, siema. Cześć Miodzio, PL. Mam się tu pytanie. Cześć Michas. Cześć Danielo. Ty muszę napić się kawy.
Zanim zaczniemy ten pierdolony hit, chciałem przeprosić Mezo 1.8, że się kiedyś śmiałem. Pozdro!
Cześć Danielo, witam Lesiu.
Hands up in the air, put your hands up in the air.
Hands up in the air, put your hands up in the air. Cześć Ludenor, witam Maca, cześć Next 7, 7% możecie użyć tylko raz, jednorazowo. No i tak to wygląda.